Boiskowy Wihajster. Zapraszam. Partnerami odcinka są Matsport i Active Team.
I za chwilę rozpoczynamy mecz LKS Zasów Mokre kontra LKS Łopuchowa, A-klasa Dębica. Zasów na żółto-czarno, Łopuchowa czerwono-niebiesko-biało. I rozpoczynamy. Mamy rzut rożny. 0-1. Druga minuta. Druga minuta meczu LKS Łopuchowa
Spotkałem.
szybko obejmuje prowadzenie. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Spadła piłka gdzieś tam pod nogi. Strzał.
2-0 będzie.
Gdzie okazja? Posunięcie. I zdecydowanie nad bramką.
Sędzia, czerwona kartka! Czerwona!
Był ślizg.
Co to kurwa jest? Tak!
Żółta kartka.
Na samy czerwona!
A wybronił. Ładnie wybronił.
O, dobra piła teraz.
Strzał.
Za duży pas.
Broni bramkarz.
A się ładnie uczył.
I strzał. Niedużo brakło. Strzał. Oj.
O, ale by było, brawo.
Dobrze bramkarz teraz wyłapuje.
Wiem, ale...
Strzał.
O kurde.
No dawaj.
Brama. Ładnie. Źle bramkę zastawiałem.
0-2.
Czy zaraz
34. minuta meczu. LKS Zasów Mokre, LKS Łopuchowa 0-2. Po tym wrzucie.
Kurde.
Strzał nad bramką. Rzut rożny. Wrzutka.
Oj, obok.
Niewiele brakło.
Przeszła piłka.
Brawo! Brawo!
0-3. LKS Łopuchowa w 38 minucie podwyższa prowadzenie po tej sytuacji sam na sam. Mamy już 0-3.
Na czystej pozycji tylko było przyłożyć.
I do przerwy 0-3. Był skład. Szansa. Słupek i bramkarz złapał piłkę. Strzał. A my rzut wolny. Pięknie. Piękny strzał i piękna interwencja.
Dechę przybił do tego. Podkowę do dechy. Baba wchodziła teściowo do stajni, a on przypierdolił tą dechą. Tą. Godo, że jo kojko.
Rzut z autu. Bramka.
Koniec meczu!
To było widać po tej linii, że jeszcze nie był miejsce.
Miłosz Jodłowski. 0-4. Przytomne uderzenie. Lewą nogą.
Ale delikatnie piłka leciała. To można było na spokojnie.
LKS Zasów Mokre. LKS Łopuchowa 0-4. Kibice pozdrawiają.
A teraz chociaż
Rzut z autu.
Karne to jest przypadek.
Bramka nieuznana. Zdaniem sędziego spalony.
Z 80. Ja nie wiem,
Zagranie.
O, wysoki poziom.
I bramka po tym rzucie rożnym 1-4. Musimy zobaczyć powtórkę jeszcze raz, ale sędzia w tej chwili kończy mecz. LKS Zasów Mokre, LKS Łopuchowa 1-4.
Dzięki za oglądanie. Zapraszam ponownie.